Cześć! Dzisiaj przedstawimy z Darią, czyli Dysią, czyli już nieważne, jak przejść w śnieżny wyścig. Daria, odezwij się.
Siema ludziska.
Śnieżny...
Dzisiaj w tym odcinku pokażemy, jak przejść grę Śnieżny Wyścig. Klikaj tu.
Tak, zaczniemy od pierwszego levelu, choć już wszystkie przyszłam, to już tak najmniejszy szczegół. Tak, a więc Daria, kontynuuj. Dobra. Pierwszy... Jakość mam do kitu kamerki, a to taki najmniejszy.
Będziemy się oczywiście też ścigać z przechodzeniem poziomu, więc y, kibicujcie oczywiście mi.
Oj tam, oj tam, nie kibicuj się.
Y,
<laughs>
ja to słyszałam, blondyna.
No to co, Dysia?
Kibicujcie mi. Aha.
Dobra, ja będę sobie też przy okazji będziemy gadać.
Kibicujcie mi albo nie. A więc sorki bardzo. Y, pierwszy poziom. Zaczynamy. Trzy, cztery.
A już dawno zaczęłam. <laughs>
Ola!
Umcia, ciarumcia.
Miałyśmy razem zacząć.
A o wielki szczegół, tak cię nie widzą. Dobra, jakoś mam do kitu, także taki jest coś najmniejszy szczegół, ale świętość mamuśki zawsze wygrywa. <laughs>
Mam drugi.
Biedny Andrew. <laughs> E, ma, e.
Ola, ja już kończę drugi poziom.
A ja jeszcze tego nie kończyłam. Bo mam jakość komputera do kitu, bo rodzice są przesądni, nie chcą mi kupić nowego komputera, czy tam laptopa. Choćbym cały czas ciupała w Minecrafta z Marysią, ale tak najmniejszy szczegół. Tak.
I ze mną.
No zamknij się! <laughs>
Jak ty tak możesz do mnie mówić?
Dobra, przechodzę. Da, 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 da.
Który już?
Pierwszy jeszcze nie skończyłam. Bo mi się wszystko zacina. Mam jakoś kitu.
Ja mam już trzeci.
A ja pierwszy.
<laughs>
Om cia rum cia, om cia rum cia, przychodzi ta Linda do bazu.
Przechodzę trzeci poziom, więc kibicujcie tego.
Dobra. Teraz ty nawet nie umiesz siódmego przejść, tak.
Czwarty. Siódmy umiem, nie umiem dziewiątego.
A w dupie to.
<laughs>
<laughs> Dobra, i klikamy spacją albo next level, a jak weźmiemy level coś tam, co nam się pokaże, wszystkie levely.
No właśnie, przegrałam, więc jest.
A to są takie najmniejsze szczegóły, więc lepiej klikać spacją. Tak. Albo next level.
Który?
Drugi. I tutaj chyba spotkamy takich brzydkich trochę pingwinów, takich nieprzystojni, jak to mówi Marysia, bo mnie pytała się na historię, czy Arabi są ładni, czy przystojni, to powiedziałam, że ładni, to ona powiedziała, że źle, bo ładni i przystojni, a za drugim razem dopiero wiedziałam, ale...
I ona mi to zadała pytanie i ja przegrałam.
I też przegrałam. <laughs>
<laughs>
Ale potem już wygrałam.
Napad na Pazurku, nigdy nie rób tego, nie jest nie wiem.
Daria, to już nie w tym odcinku.
A w- ty to nagrałaś już?
Nie.
Ja chcę z tobą zawsze nagrywać, prawie zawsze, dobra?
Zamknij się, bo tutaj przechodzę level. Dobra.
A ja czwarty, piąty.
Tam, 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 tam.
No ja piąty.
Czekaj! No kurde, prawie spadłam. Daria, nie zagaduj mnie, bo jesteś brzydka.
I kto tutaj zagaduje?
Ty.
A chodź, ty pięknie, ty nieprzystojny.
Oni są bardzo przystojni, jak ty tak możesz mówić? Znaczy Marysia tak twierdzi.
Co mówię, że są nieprzystojni?
To znaczy Marysia tak twierdzi, oni uważają, że wszyscy są przystojni, nawet Michael. Tak. <laughs> To, że ona się kocha w... A, już nie ważne. Dobra. Kurde. Daria, to twoja wina.
A co ja ci znowu zrobiłam?
Nie wiem.
Wstydysia.
Kur...
Blondyno.
Kurwa.
X D.
Roxana! Znaczy Daria, to znaczy Marysia, co znaczy? Wiesz, co ja właśnie powiedziałam? Bardzo, bardzo wielkie przekleństwo. Oj, tam, oj, tam mamuśka nie usłyszała. Mamuśka! Usłyszałaś coś? Okej. Nie usłyszała. Tak. <laughs>
Jest, jest twoja mama?
Tak. <laughs> A twoje?
Wiesz, że jej... No jest.
Mówiłam, że co? Że jej nie lubię?
Mówiła, że twojej mamy nie ma, bo kupuje kieckę.
A, no tak, zapomniałam pamiętać. <laughs>
Szósty poziom.
O, pingwinki, za to dostajemy dwa punkty. Jak, jak go oczywiście zbijemy, jak go dotkniemy, no to będzie bardzo źle.
Ty pies, nie strzela wody.
Także radzę nie dotykać, bo nasze healthy, czy jak to tam...
Jupi!
Mm, dla Marysi oczywiście przystojnie pan Radą mówi. Tak. Tak.
Ta, jedna rybka, fajnie.
Jedna rybka, a ja mam wszystkie healthy. Jako przystojny pan Radom dla Marysi mówi.
Ale ty, który masz poziom?
Ja mam drugi. A ty?
No a ja szósty.
A to łatwizna. Zaraz wam pokażę, jak to łatwe.
Dla ciebie.
Jezu, ja prawie bym spadła! Dobra. Um, dobrze, śpiewam piosenkę. I um cia rumcia, um cia rumcia, przychodzi ta lin. Daria, nie śpiewaj, bo zagłuszasz mój głos. Um cia rumcia, um cia rumcia, przychodzi ta Linda do bazu. Bijecie, lecz mu pod te słowa padają z wykrzywionych ust, a Kasia figura pokazuje biust. Jak Titanic biust. Tak. A czemu mnie Roxana namówiła, żebym poszła? O, fuck you, nie lubię Roxany.
Olka, przestań!
Właśnie spadłam.
Olka!
No i właśnie się zabiłam. Nie, jeszcze się nie zabiłam. Ale to i tak by było wszystko przez Darię. Dlatego to jest najmniejszy taki szczegół. Ale... Oj tam, oj tam. Jak to Marysia mówi.
Oj tam, oj tam. Ja ci zaraz dam oj tam, oj tam.
To mi dasz. Oj tam, oj tam. O. Daria, może się zakochałaś w kat.
Daję Ola. Przekazuję ci oj tam, oj tam.
O tam, oj tam.
A!
Prawie spadłam. Tak dokładnie, dokładnie takie bez sensu, za przeproszeniem. Daria! Pochwal się lekcjami z lasu. Ej, Lazar jest dziwny!
Nie.
Ej, Lazar jest dziwny!
Siódmy poziom.
Ej, Lazar jest dziwny.
No stopa w czasu.
Ej, nie, on ma dziwne wypowiedzi.
No nie.
No? Jak to możesz mówić, że nie są dziwne? E, nie.
Ola, przestań.
Daria?
No dobrze.
Daria? Dziwne, dziwne wypowiedzi Nikoli jako lesbijka.
Ola, Ola!
Tak. No, Maciek jest gejem.
Jakie?
A Maciek jest gejem. <laughs>
Okej.
To nie zmienia faktu, że i tak...
Okay. Jak zauważyliście już, Ola jest dziwna.
To nie zmienia faktu, że i tak się na Marysię pochnęłam. Mhm.
Bo ma owłosioną głowę.
<laughs> Nie. No.
Jak ty to mówisz, Olu?
Tak, ma owłosioną głowę i, i już nieważne. <laughs> Daria!
Ola!
Jak to mówi Marysia Wiktoria, Rybus się poci jak świnia. Tak.
<laughs>
<laughs> Co?
Krzysztofer!
Krzysztofer! To nie zmienia fa- to nie zmienia faktu, że Marysia się poci jak świnia.
Pamiętacie Krzysztofera w odcinku? Przestań.
Ale na serio. Kurwa, nie no, Daria!
Panie.
Kur...
Przestań, przeklnęłaś.
Daria! Ja już chyba trzeci raz to przechodzę. Dobra, ja to przechodzę jeszcze raz.
Który?
Nie pamiętam, to chyba był drugi. Wid...
Zobaczycie naszego kolegę Krysie.
A z... Dobra, przechodzę dwudziesty. Dobra, gdzieś to mam. Że to miało być po kolei.
To jest nasz kolega.
Przechodzę dwudziesty i w dupie to mam.
Jak odbierze, to go zobaczycie.
Um, cia, rum, cia, um, cia, rum, cia, przy... No to teraz dwudziesty. Um, cia, rum, cia, um, cia, cia.
Już masz dwudziesty?
Tak. Przychodzi ta linda. Nie mówcie jej. Do pazu <laughs> zabijeć. Mam dwudziesty, bo wszystkie przeszłam, więc mogę sobie wybierać.
Cześć, Krysia.
Cześć Krysia! Filmik na YouTube kręcimy.
Nie ma Krysi.
Krysia, samobójca! Nożownik to Krysia.
A teraz Kuba jest.
Krysia to nożownik.
To jest Kuba.
Krychu X D, D Krychu, D Krychu X D to świnia.
A teraz poznacie Kubę, jak
To nie zmienia faktu, że i tak się foci jak świnia, jak Wiktoria Rybos.
Kuba bierze, to poznacie Kubę Jędrusi.
Nie!
Okej.
Biedny Jędrula. Bie, biedna wiara, jak to on mówi w marihuaninie. Marihuanina to narkotyk, nie zabawa.
Przestań.
Ale to jestem niewinna, fuck you. Zabiję cię, lecz młody podurce słowa.
Ludzie, nie słuchajcie, nie słuchajcie tego, co Ola mówi, bo jest dziwna.
A, słuchajcie, więcej niż wam się wydaje, uwierzcie mi. Roxana, coś ci dodała właśnie. Przechodziłam dwudziesty poziom, Darka, ja cię zabiję. Daria! Mam tylko dwa życia. A to jest dwudziesty poziom, ledwo co go zaczęłam. Kogo ty dodałaś?
Kubę i Krycha.
Kur. Daria, czy ktoś mnie może słyszy? Chyba nie, tylko nasi widzowie. Choć oni są za tym. No cóż,
Ciekawe, kto nasz filmik ogląda.
włączę muzyczkę, żeby nikt nie zrzędził. <laughs>
A ja dźwięk.
Oh, fuck you. Uważajcie na kulę! Oj tam, oj tam. Dobra, dosyć tego. Daria, wyłącz to! Daria! <laughs> Daria, ja przegram to przez ciebie. Daria, ty mi zawieszasz specjalnie komputer. Więc przestań dawać jakichś krychów i... Krysia, dzień dobry!
Nie ma Krysi.
Jest!
Nie ma.
Jest! Zaraz się właśnie zabiję, także wiesz.
No to pozwolę. Nie lubię tego poziomu.
Którego?
Tego, co przechodzę.
A którego, kto, który chodzisz?
Nie wiem, chyba ósmy.
O, jest fajne. To się, to się tak topi?
Tak.
To jest fajne. Zaraz wam zaprezentuję, bo Daria chyba nie umie przejść.
Umiem, bo właśnie już go chyba zaraz skończę. I?
Daria nic nie umie.
I kto to mówi? Blondyna.
Daria, dzień dobry, ty tu jeszcze jesteś.
Nasi widzowie też tutaj jeszcze są.
Naprawdę? Ja myślałam, że my tego filmiku nie kręcimy.
Nie kręcimy go.
Dobra. Nie wiem. <laughs> Ej, a to się okazuje, że myśmy go w ogóle nie kręciły. Tak, ludzie, ja wiem, co czujecie. <laughs> Śmiech po cioci Dzidzi. Moja ciocia dzisiaj się tak nazywa. Ciocia Dzidzia. No, biedna ciocia Dzidzia. No to co kurwa teraz mogę robić, co chcę.
Olka, przestań przeklinać.
Daria!
Ola!
Czy twoja mama mnie słyszy?
Tak.
Dzień dobry!
Nie ma jej tutaj. Mamo, Ola ci mówi dzień dobry.
<laughs> Daria, zabiję cię.
Co ja ci zrobiłam? Ola!
No teraz zależy od naszego życia, czy to przejdziemy, czy też nie. Choć mi się chyba za niedługo skończy limit na YouTube i za niedługo będę musiała kończyć, chyba już, żeby się naładowała, także.
Przyślij link.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, mi się już to nie chce grać.
A, nie, bądź taka pochodna. Nie bądź. Kurwa, Daria.
Olka, przestań!
No właśnie przez ciebie spadłam, widzowie będą mnie źli.
Ja gram w Hoppera.
Widzowie, przepraszam was, ale ona jest okropna. Kiedy indziej to dokończymy. Także dziękujemy wam. Dobranoc.
Za pierwszy odcinek.